Różne są fazy snu. Jest sen płytki, czyli taki, w którym drzemiesz pięć minut i potem walczysz, żeby otworzyć oczy. Jest sen głęboki, taki, w którym jesteś totalnie poza kontaktem z rzeczywistością. Jest faza R E M, w której tworzysz alternatywną rzeczywistość i przenosisz się do krainy marzeń sennych. Ale jest jeszcze inny rodzaj snu, chyba najgorszy. Taki sen, w którym człowiek ma oczy otwarte. Chodzi, pracuje, żyje, załatwia swoje sprawy i nawet nie wie, że śpi. Adwent, y, Adwent zaczyna się od takiej właśnie diagnozy. Święty Paweł y, w tym dzisiejszym drugim czytaniu nie pyta, może jesteście troszkę zmęczeni, on, ale on ogłasza, teraz nastała dla wa-, nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Czyli halo, budzić się, nieważne czy ty jesteś zmęczony, budzić się. Nawet jeśli wydaje się wam, że, że wszystko jest okej, budzić się. I to jest, można powiedzieć, taki najmniej przyjemny, ale też najbardziej prawdziwy opis Adwentu. Bo to jest, to nie jest czas świec, lampionów, piosenek. To jest czas, w którym Bóg potrząsa Kościołem, żeby ten przestał jechać na autopilocie, żeby się obudził. Skoro święty Paweł pisze swój list do chrześcijan, którzy są w Rzymie, to dzisiaj mówi też do nas, do ludzi, którzy są w Kościele. Można by, że można być w ławce i spać. Można znać, znać pacierz, odmawiać go i spać. Można śpiewać oto Pan Bóg przyjdzie i nadal pozostawać we śnie. Paweł stawia bardzo jasną, bardzo jasną diagnozę. Jeśli mówi, nadeszła dla was godzina powstania ze snu, to znaczy, że śpimy. Jeśli by tak nie było, nie byłoby potrzeby mówić, czas wstawać. Ten sen jest oczywiście pewną, pewną przenośną, przenośnią, niedosłownie. I nawet przez Pawła ten sen jest dosyć szczegółowo opisany. Bo Paweł pisze o uczynkach ciemności, o hulankach, pijatykach, kłótniach, zazdrości, rozpuście, wyuzdaniu, dogadzaniu żądzom. To jest właśnie ten sen. Uczynki ciemności. Jeszcze raz, Paweł nie pisze tego do pogan. Paweł nie pisze tego do tak zwanego świata. Paweł pisze to do Kościoła w Rzymie.
To jest ważne, że nie do pogan, ale do chrześcijan. Chce, żeby Kościół się ocknął, żeby się przebudził. My często, nawet na liturgii słowa, można powiedzieć, że, że śpimy. Jakby zapytać, o czym była, czasem ciężko, czasem ciężko powiedzieć, te czytania tak przelatują. Więc chciałbym, chciałbym przeczytać sporą część drugiego czytania i poprosić o, o skupienie. Na czym, na czym polega sen i na czym polega przebudzenie? Paweł pisze: noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie, jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Więc obudzenie, powstanie ze snu jest powrotem do Boga, do życia w prawdzie według Bożych przykazań. Pamiętaj o Bogu, czcij dzień święty, czcij ojca i matkę, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie kłam, nie pożądaj, te wszystkie przykazania. Powróć do tego, obudź się, nadeszła godzina powstania ze snu. Budzenie, o jakie nam chodzi, to jest duchowe zmartwychwstawanie. I to wcale nie jest naciągane. Paweł w innym swoim liście woła: zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Śmierć to jest nasze zerwanie z życiem, z Bogiem, z tym, który żyje i daje prawdziwe życie. Jeśli zrywamy z Bogiem, z życiem, to pracujemy, chodzimy, odpoczywamy, leżymy, śmiejemy się, płaczemy, ale tak naprawdę jesteśmy duchowo martwi. I trzeba się obudzić, ocknąć się z tej duchowej martwoty, powrócić do życia, zmartwychwstać. Śpimy i często dobrze nam jest w naszym śnie. I nie mam na myśli tych, którzy, którzy zapomnieli o pacierzu, o Słowie Bożym, niedzielnej mszy świętej, spowiedzi, komunii. Tak jak Paweł, warto, żeby usłyszeli to ci, którzy są Kościołem. Mówię też do samego siebie. Czy my jesteśmy obudzeni, czy śpimy? Żyjemy, czy jesteśmy martwi? Prawdziwe życie to nie jest ciepełko i satysfakcja z mojej relacji z Panem Bogiem. Prawdziwe życie to jest troska i odpowiedzialność za tych, którzy już tego pacierza nie mówią, a których ścieżki do kościoła dawno zarosły krzakami.
Sens istnienia Kościoła to jest troska o tych pogubionych. Zaniesienie im dobrej nowiny to jest ewangelizacja. Sens istnienia, to, sens istnienia Kościoła to jest budzenie innych przez tych, którzy sami nie śpią. Wybudzanie ze śpiączki tych, którzy się w niej pogrążyli. Jeśli innych nie wybudzamy, to sami jako Kościół śpimy. I nie zmienia tego fakt, że te sny bywają bardzo miłe, nieraz kolorowe. Taką starą, dobrą okazją do budzenia się w Kościele są rekolekcje. Warto docenić tych z nas, którzy, a jest ich dużo, którzy rozumieją, że rekolekcje trwają trzy dni i że nie polegają tylko na tym, żeby wpaść do kościoła, by spowiadać się przez, przed świętami i tyle. Jest u nas duża grupa świadomych tego osób i to, to cieszy. Ale dobrze wiemy, że wielu nie obudzi nawet, czy nie poderwie nawet wielki dzwon. Rekolekcje są dopiero za, dopiero za dwa tygodnie. Dlaczego dzisiaj już o tym mówię? Dlaczego, dlaczego ten temat? Żeby móc sobie ten czas zaplanować, żeby móc sobie wszystko tak poukładać, żeby, żeby w nich uczestniczyć. <clears throat> Dzisiaj zaczynamy Adwent. On się za chwilę rozkręci na dobre i będzie miał sens wtedy, jeśli wydarzy się jedno. Prawdziwe obudzenie serca. Nie kosmetyczne poprawki, nie przewrócenie się na drugi bok w swoim śnie, nie lekkie odświeżenie, tylko decyzja. Wracam, wracam do Boga, chcę zmartwychwstać, wracam, wracam na serio. I jeszcze coś, pomagam budzić się innym, tym, którzy nawet nie wiedzą, że śpią. Czasem nie chce się wstawać i dobrze o tym wiem, że się nie chce wstawać, bo lubię spać, ale wstać trzeba. Trzeba wstać, żeby nie przespać swojego życia. Zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus.